Nazywam się Maciej Lech, jestem deweloperem na co dzień w TigriWeb i w Cubocie, więc z WordPressem i z WooCommerce'em mam tak naprawdę doświadczenie na co dzień. I przychodzę dzisiaj do Was z takim, myślę, że dość ciekawym tematem, <clears throat> którym jest właśnie Interactivity API, które no, pozwala w dużej mierze dostarczać takie fajne doświadczenia, bardzo mocno autonomiczne, interaktywne w Gutenbergu. I tak w ogóle na starcie chciałem się zapytać, pewnie są tutaj deweloperzy, ile osób z Was w ogóle kojarzy, słyszy lub w ogóle używało tego Interactivity? Okej, dobra, czyli fajnie, że to jest znane. Mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej znane. Więc pokrótce taka agenda prezentacji. Opowiem Wam o takim głównym problemie i celu Interactivity, w ogóle czym ono jest, jakie z tego wychodzą korzyści. W skrócie omówimy sobie architekturę, bo nie chcę tutaj jakoś ultra bardzo wchodzić w takie kodowe tematy. Porównamy sobie to do obecnych jakby rozwiązań czystego JS-a, jak wygląda współpraca właśnie między blokami, realne use case'y na przykładach naszych bloków, no i takie moje autorskie QA, bo liczę, że chciałbym, żeby takie pytania się pojawiły, a jakie będą dodatkowe, no to już będzie zależało od Was. Więc no właśnie, jaki jest problem i cel? Tworząc projekty i tworząc jakby strony internetowe, bloki, w pewnym momencie doszliśmy do takiego etapu, w którym zaczęliśmy zauważać, że są rzeczy, które można w WordPressie poprawiać i one już istnieją, ale nie są do końca takie popularne przez to, że gdzieś dokumentacja jest dość podstawowo opisana, ciężko jest się doszukać czegokolwiek w AI-u, bo się okazuje, że jeżeli chcemy coś z tym Interactivity, to to dalej bazuje bardzo na tych podstawowych dokumentacjach i no niestety nie jest to zbytnio potrzebne. No i zaczyna się to, co tak naprawdę raczej każdy WPDev lubi najbardziej, czyli zaczynamy wchodzić w core, zaczynamy wchodzić w wtyczki, zaczynamy sprawdzać, jak to robią inni ludzie, jak to robi sam WordPress. No i dochodzimy do takiego trochę, jakby do takiego miejsca i punktu, że okej, chcemy z tego spróbować. Tym bardziej, że Interactivity API gdzieś już tam trochę z tyłu głowy u nas siedziało od poprzedniego roku, bo też bardzo często na niektórych WordCampach o tym opowiadano. No i mówimy, że okej, siadamy i zaczynamy z tym działać. No i właśnie w prostych słowach. Obecnie tworząc bloki i pracując na Gutenbergu, z mojego takiego odczucia działa to trochę jak taki klejony JS, czyli jakby miał to porównać, to jest jak składanie mebli za pomocą kleju do papieru. Jakby to działa, ale wiadomo, że można to zrobić w lepszy sposób i tak naprawdę w bardziej optymalny. No, jak pewnie tworzyliście bloki, to wiecie, że JS-y w głównej mierze opierają się na różnych selektorach, na jakichś watcherach, na listenerach. No i w pewnym momencie dochodzimy do takiego trochę race conditionala, że zaczyna się tego bardzo dużo nawarstwiać, gdzie przy prostych blokach nie jest to jakby problematyczne, tak przy już bardziej zaawansowanych blokach zaczynają się robić lekkie schodki. No i najważniejsze, czyli FSE, czasami są schodki w adminie, jeżeli chodzi o bardziej zaawansowane bloki, a dążymy raczej do tego, żeby funkcjonalność frontowa była taka sama tak naprawdę jak w adminie i żeby no nie było tam zbytnio dużo różnicy. Więc to jest tak jakby w takim uproszczeniu jakby to podejście tradycyjne. No i właśnie, dlaczego nie może być lepiej? No i w tym momencie okazuje się, że może być lepiej, jest lepiej. WordPress od już tak naprawdę pewnej wersji, potem będziecie widzieli od której, zaczyna jakby już z tego korzystać natywnie. To już jest rozwiązanie natywne, już w wielu blokach ono jest wykorzystywane, we wtyczkach, w pluginach, więc jakby już to rozwiązanie istnieje. Może ono nie jest jeszcze aż tak bardzo popularne, ale już istnieje, więc no po prostu poszliśmy w to po całości, zaczęliśmy przepisywać wszystkie bloki od góry do dołu. No i właśnie, jaki jest tak naprawdę tego cel? Bo można sobie powiedzieć, że po co zmieniać coś, jeżeli coś już działa i działa dobrze, więc po co to ulepszać? No właśnie to jest coś, co ja w sumie tak naprawdę będę powtarzać na wszystkich kampach, na których byłem i na których pewnie też będę, że standaryzacja jest tak naprawdę głównym celem w WordPressie, czyli staramy się jak najbardziej używać tego, co już jest, jakby co już istnieje, co jest natywne, bo nie ma sensu totalnie wymyślać koła od nowa i nie wiem, dodawać jakieś nowe frameworki czy rozwiązania, skoro tak naprawdę WordPress sam wymyślił swoje rozwiązanie, korzysta z niego, no tylko że właśnie, trzeba je po prostu rozgrzebać i potrafić w dobry sposób wykorzystać. Więc właśnie, no w takim skrócie, czym jest Interactivity API? To jest zdjęcie, które pewnie gdzieś tam w dokumentacji jest widoczne, ale no zbytnio dużo ono nie mówi pewnie. Pewnie deweloperzy gdzieś się tam rozgrzebią i rozkminią, o co w tym chodzi, ale takim bardziej zrozumiałym językiem. Interactivity API jest to framework, jakby taki natywny framework WordPressa, który w głównej mierze bazuje na stanach. I właśnie to jest ta duża różnica, że stanami na przykład jest, czy w coś kliknęliśmy, czy na coś najechaliśmy, ile produktów jest w koszyku i poprzez te stany wywołuje dane eventy. Przez to tak naprawdę nie mamy jakby takiego nasłuchiwania, tylko bazujemy głównie na tym, co zrobił użytkownik. I to też jakby w znacznej mierze optymalizuje nam całą pracę nad kodem. Co też jest bardzo ważne, przejdę. Interactivity jest już natywnie w corze od wersji 6.5 i Gutenberga 7.5. Wystarczy tak naprawdę tylko w block JSONie w bloku dodać sobie w supportach Interactivity True i ono już się dołącza, możemy sobie z niego korzystać. To jest bardzo fajny przykład. Akurat, jeżeli chcecie, możecie sobie zeskanować ich kody i zobaczyć, jak właśnie wygląda wykorzystywanie tego Interactivity. Fujifilm na swojej stronie zrobili pełną animację aparatu, po prostu jakby takiego, jakby lustrzanki aparatu, operując w 100% na tym Interactivity. Normalnie jakbyśmy pewnie chcieli wykorzystać coś takiego i zrobić to w JS-ie, to jak zobaczycie sobie mniej więcej, jak to funkcjonuje. W ogóle na komputerze to działa znacznie lepiej, na telefonie jest tam trochę bardziej uproszczona forma, to pewnie sobie możecie jakby już z góry przekminić, że tutaj jest bardzo dużo jakichś selektorów, nieselektorów, tam trzeba byłoby zrobić jakieś nasłuchiwania, tam jakieś przyłączania, a okazuje się, że jakby za pomocą tego Interactivity totalnie tego nie trzeba robić, więc też mocno skracamy kod.
Jakie są z tego korzyści i tak naprawdę coś, co my lubimy najbardziej, czyli no nie ma o czym tutaj mówić najbardziej, jak performance, to jest rzecz topowa, rzecz pierwsza. Kiedy się okazuje, że zaczynamy przepisywać to, mamy mniej JS-a, czyli tak naprawdę mamy lepsze wyniki Core Web Vitals. Strona zaczyna działać szybciej. Jeden globalnie przyjęty standard. To jest dla mnie tak naprawdę priorytet w każdym projekcie i uważam, że tak naprawdę jeden globalnie przyjęty standard upraszcza pracę wszystkim, nie tylko mi jako deweloperowi, tylko osobom, które potem przejmują projekt po mnie, czy nawet wszyscy inni, którzy piszą wtyczki, czy jakiekolwiek rozwiązania. Ten jeden standard pozwala tak naprawdę wszystkim pracować lepiej. No i co jest najważniejsze, Interactivity jest stabilny w tym edytorze FSE, w adminie wszystko wywołuje się w ten sam sposób jak na froncie, więc jeszcze się nie spotkałem raczej z przykładem w takich dość standardowych blokach, żeby te problemy były. Wiadomo, są jakieś tam niuanse, jeżeli już naprawdę dany blok jest bardzo zaawansowany, są tam jakieś integracje, nieintegracje, no to już wiadomo, że to są jakieś już totalnie odstępstwa od normy, ale w takim tradycyjnym, podstawowym podejściu wszystko jest ok. Więc no właśnie, jak wygląda ta architektura w skrócie? Najważniejszym jakby aspektem tej architektury jest to, że my już mamy gotowe dane, gotowego HTML-a, wszystko to już jest jakby w kodzie. My nie musimy nic dociągać, nic, nie wiem, pobierać sobie dodatkowo, to wszystko już jest. Często jak pewnie gdzieś oglądaliście sobie może jakieś strony, czy debugowaliście, to widzieliście, że WordPress i WooCommerce od już tak naprawdę jakiegoś czasu dużo rzeczy dorzuca na przykład w divach. Takie te dane są po prostu listowane, jakieś arraye, nie arraye. To jest właśnie jakby to interactivity, że te dane są już gdzieś dostępne, my sobie je tylko zaciągamy i no nie musimy jakby wysyłać dodatkowych jakichś tam fetchy czy zapytań. Wszystkie, jakby całe Interactivity w głównej mierze korzysta z przestrzeni nazw, czyli jakby z tych jakby namespace'ów i bloki między sobą się też jakby przez to porozumiewają, przez co tak naprawdę możemy właśnie odpytywać jeden blok, możemy z niego wyciągać dane, jakby głównie to operuje na tych namespace'ach, potem na tym będzie widać, jak to właśnie wygląda. Czyli właśnie mamy to data WP Interactive, w tym przypadku jest to jakby produkt, mamy tam jakby jakąś nazwę tego produktu, ID tego produktu, no i jakieś tam akcje z tego Interactivity, więc tak mniej więcej wygląda po prostu ta struktura. No i to data WP Interactive jest najważniejsze, ponieważ ta nazwa powinna być indywidualna jakby dla każdego bloku, czy tam jakby gdzie tego po prostu używamy. No i kolejna taka ważna rzecz jest to local versus global. Mamy właśnie kontekst i state, czyli to jest kontekst, który działa w obrębie danego bloku, czyli tego po prostu jakby wewnętrznego, czyli bardziej takiego lokalnego. No i mamy te state'y, które właśnie otwierają fajną nam drogę do tego, żeby móc w ogóle z całkowicie innego miejsca wyciągać sobie dane, które musielibyśmy po prostu jakimiś zapytaniami wyciągać, a te dane już istnieją i są po prostu publicznie dostępne.
Tak to właśnie mniej więcej wygląda, że mamy sobie od góry, tak jak po prostu wcześniej, te ticket quantity, mamy lokalnie dostępne dane, czyli właśnie product ID oraz jakby tą ilość. Mamy actiony, czyli jakby te funkcje, eventy, które są w tym naszym Interactivity do zmniejszania i zwiększania ilości. No i właśnie na dole jest taka fajna rzecz, jak WooCommerce Minicart State Formatted Subtotal. To jest pobierana jakby podsumowanie ceny z koszyka, która już istnieje. Możemy ją sobie po prostu pociągnąć do nas i w momencie, kiedy odświeżana jest ta cena, tak samo automatycznie ona odświeżana jest jakby u nas. Nie musimy tego jakby dodatkowo triggerować ani nic, ona się po prostu globalnie odświeża na całej stronie. To jest jedno miejsce, z której po prostu te dane się ciągną. Jakie są różnice między właśnie Interactivity a czystym API? No właśnie są takie, że kiedy zaczynamy do pisania strony i mamy gdzieś tam wylistowane bloki, które będziemy musieli tworzyć, to wiadomo, klasycznym podejściem jest ten JavaScript, czyli taki najzwyklejszy, najklasyczniejszy, ale często gdzieś to Interactivity się przewijało, czy to właśnie w WordPressach, czy na różnych prelekcjach, czy właśnie w jakichś changelogach, że coraz więcej bloków w WordPressie jest natywnie pisana na tym Interactivity. Więc z najważniejszych różnic jest to, że totalnie odrzucamy selektory, ich po prostu nie ma. Bazujemy tylko i wyłącznie na tych stanach, dorzucamy do tych elementów po prostu jakby funkcje, które mają się wykonywać. W znacznej mierze wspomaga to server-side rendering, ponieważ te dane wypluwane są od razu, a tak naprawdę JavaScript ożywia tylko to, więc nie musimy, nie wiem, dociągać sobie właśnie kolejnych rzeczy, o czym też wspomniałem, przez co tak naprawdę praca na nawet accessibility czy na różnych ariach i tak dalej jest ułatwiona, bo te wszystkie eventy i komunikacje są nie dość, że ustandaryzowane, to są w maksymalnym, jakby są maksymalnie uproszczone. Nie musimy się totalnie o to nie musimy się totalnie o to martwić, bo sam stan w Interactivity działa automatycznie. On jest jakby natywnie korowo, my totalnie nie musimy się nim przejmować. No i właśnie, to jest jedna, myślę, że z fajniejszych rzeczy Interactivity, czyli współpraca między blokami, ponieważ jest to jeden wspólny język i jakby jeden namespace, który może być tak naprawdę używany w wielu różnych miejscach i tak jak właśnie wam wcześniej pokazałem z tym WooCommerce'em, że pobieramy sobie różne rzeczy z tego WooCommerce'u, tak naprawdę możemy sobie pobierać wszystkie inne różne rzeczy, które są po prostu gdzieś dostępne globalnie. Możemy udostępniać nasze jakby stany, akcje z naszej wtyczki. Bardzo fajnym przykładem jest tutaj to, że to jest przykładowo taki problem, z którym ja się borykałem. Był jeden plugin, który nie był do końca w WordPressie napisany na Interactivity. Ja do niego dorzucałem coś swojego i zależało mi na tym, żeby w momencie, kiedy odświeżały się wartości w tym jakby bloku, Aktualizowały się też moje. No i tu zaczął się problem, że ja nie mogłem wyłapać po prostu tego momentu, kiedy to się aktualizuje, nie mogłem się na nic jakby zhookować, na nic złapać, no ale potem w kolejnej aktualizacji zostało to przepisane na Interactivity i okazało się, że wystarczyło po prostu tylko dopisać, że chcę to zaktualizować w tym momencie i to się aktualizowało samo, więc dużo linijek kodu zostało usuniętych w ramach tak naprawdę tylko jakby tego jednego polecenia. No i co najważniejsze, to API jest bezpieczne, ponieważ to od nas zależy, na jakim jakby etapie będziemy udostępniać nasze dane, czy zostają one lokalnie, czy wysyłamy je gdzieś globalnie. Dodatkowo Interactivity udostępnia tak zwany lock, który pozwala nam totalnie zablokować dane i one będą działać tylko w obrębie tego danego jednego bloku, one nigdzie nie mogą wyjść, nie mogą nigdzie zostać wyciągnięte, więc no, uważam, że jest to dość bezpieczne rozwiązanie, na którym na pewno warto się pochylić. No i właśnie teraz realne use case'y. Tak jak pewnie może gdzieś kojarzycie, zawsze jak przyjeżdżamy na WordCampy, staramy się przychodzić do was gdzieś tam z trochę, powiedzmy tak, z mięsem, czyli z gotowymi rozwiązaniami, które możecie sobie wykorzystywać i na nich pracować. To jest kod QR do gotowego starteru, na którym możecie sobie pracować. To jest akurat wedle standardów takich WordPressowych oddzielna wtyczka, którą sobie instalujecie na stronie. Ten jeszcze kod QR będzie gdzieś tam w razie czego na końcu. Więc jest to gotowy starter pack do tego, żebyście mogli tworzyć sobie bloki oparte na Interactivity. Od nas wychodzą trzy bloki, są to hotspoty, query search, before, after. Już wam to jakby mówię, na czym to polega. Hotspoty jest to taki bloczek bardziej zaawansowany, który fajnie też może zadziałać gdzieś na WooCommerce, czyli po prostu na zdjęciach rozmieszczacie sobie piny, do nich możecie dodać jakieś, nie wiem, kup teraz i tak dalej. To już jest w 100% napisane na Interactivity. Następnym jest query search. To jest prosty blok, ale z tą różnicą, że tutaj odpowiedzi, czyli to, co chcecie wyszukać, jest pokazywane natychmiastowo. Nie jest to Elasticsearch, bo jakby jest to używane dalej za pomocą tego Interactivity, ale już coś wpisując w tej wyszukiwarce, macie wynik od razu. Czyli tak naprawdę to, co byśmy normalnie robili jakimś JS-em, zapytaniami, dzieje się to po prostu za pomocą tego Interactivity. No i ostatni to jest before after, czyli prosty taki sliderek lewo, prawo. I co? No właśnie, na nim się trochę bardziej skupimy, bo uważam, że jest to jeden raczej z takich może bardziej prostszych przykładów, ale obrazujących, jak w ogóle działa to Interactivity. Na samym starcie jest właśnie ten package JSON. Jak widzicie, jest w nim pięć gotowych takich skryptów do buildowania całego zestawu, do generowania tłumaczeń. Macie gotowego zipa, którego wrzucacie sobie od razu do klienta na stronę z minifikowanymi plikami.
Aktualizowanie paczek i watcher, żebyście mogli sobie na tym tak naprawdę pracować. No i tak, mamy nasz Vue.js. W tym przypadku akurat jest to, macie tam właśnie od góry napisek before after, czyli jakby to jest ten nasz cały store naszego Interactivity, w którym są przechowywane te wszystkie state'y. Position przechowywuje nam daną pozycję suwaka, lewo, prawo. Następnie pobieramy sobie ten state, czyli z naszego Interactivity pobieramy sobie ten position i range style i wrzucamy go sobie do naszego bloku już w kontekście, czyli w tym takim jakby globalnym, blokowym miejscu do właśnie tego position i range style. Tutaj potem trochę mi się tutaj slajd właśnie nie zmieścił, ale na dole akurat widać, że jest tam WP bind style i WP class selected. No i to właśnie jest jakby to połączenie między tymi state'ami a tymi funkcjami, no i też tymi jakby danymi z kontekstu. Tutaj mamy akurat actiony, czyli te właśnie wszystkie rzeczy, które będą wykonywane dopiero po tym, jak coś się wydarzy u nas w kodzie, czyli przykładowo jakiś stan zostanie spełniony. Tutaj akurat jest bardzo prosty przykład aktywowania i resetowania sliderka, który jest właśnie dorzucany tam na dole, akurat tam jeszcze był ten jakby reset. No i w tym przypadku właśnie data WP bind style. Ogólnie tego jest więcej. W dokumentacji akurat to jest fajnie rozpisane, bo jakby tych takich sposobów pracy na Interactivity i tych jakby metod jest naprawdę bardzo duża ilość, więc na razie jeszcze się nie przydarzyło coś, co by nam nie wystarczyło do pracy. I w momencie po prostu, kiedy właśnie jest ten range style, to tam po prostu zmieniają się style w CSS-ie automatycznie, bez żadnego przeładowywania. No i w momencie, kiedy zostaje jakby selected wybrany, czyli najedziemy po prostu na ten slider, on się po prostu nam aktywuje, więc też jakby z automatu doładowywują się tam widoki. No i tutaj jest ostatni taki fajny przykład właśnie tego inputa. To są nasze akcje i w momencie, kiedy jakby zostaną jakieś wprowadzone zmiany w tym inpucie, jakby wykonuje nam się ten jakby reset. No i w momencie, kiedy coś robimy z tym sliderkiem, no to po prostu ustawia nam się pozycja. To jest akurat taka trochę inna metoda do tego slidera, ponieważ my akurat tu wykorzystywaliśmy input, bo zależało nam na tym accessibility, żeby użytkownik mógł za pomocą klawiatury przesuwać ten slider, a nie tylko z wykorzystaniem myszki, więc akurat no, w tym przypadku jest to input, no wiadomo, możecie tutaj wykorzystać, co chcecie. No tutaj właśnie tak wyglądają te actiony do ustalania pozycji, no i do <clears throat> resetowania. No i co właśnie to w sobie zawiera? Jest to dosłownie gotowa paczka, gotowy starter do pracy, który możecie już od razu tak naprawdę sobie wdrażać. Są tam rozpisane te trzy bloki. Myślę, że technologicznie jedne są prostsze, drugie łatwiejsze, ale bardzo one fajnie obrazują, jak można to Interactivity wykorzystać. No i możecie sobie tego używać dobrowolnie, jak chcecie i gdzie chcecie. No i pierwsze pytanie, które się rodzi, czy tak naprawdę to się już nadaje na produkcję, czy ja teraz wam tutaj opowiadam o jakichś rzeczach, a okazuje się, że to jest gdzieś jeszcze w fazie testowania.
Jak najbardziej. Wykorzystujemy już Interactivity na produkcji, na stronach klientów. I co tylko tak naprawdę najważniejszego w tym wszystkim jest to, że no jednak zawsze warto wszystko przetestować i sprawdzić, bo często wydaje się, że coś działa, a no jednak finalnie puszczamy to i okazuje się, że klient gdzieś kliknął nie tam, gdzie trzeba i nie do końca to działa. Więc zawsze wszystko przed wrzuceniem warto jest na pewno przetestować. Tutaj jest jeszcze raz kod QR właśnie do tego całego środowiska. Potem to oczywiście będzie widoczne w prezentacji, jak już one tam gdzieś będą umieszczone. No i właśnie teraz jest trochę temat tego mojego autorskiego QA, czyli pytania, które chciałbym, żeby padły, bo mi akurat na nich bardzo gdzieś tam zależało. A co z WooCommerce'em? No i właśnie to jest ten jeden z najważniejszych, uważam, etapów, dla którego dla nas Interactivity było takim strzałem w dziesiątkę, ponieważ wypuściliśmy już stronę produkcyjną, która gdzieś wyszła. Niedługo wyjdzie kolejna strona też bazująca na tym Interactivity. No i tak naprawdę okazuje się, że WooCommerce idzie bardzo w tym kierunku. Obecnie mamy dostępne już takie, powiedzmy, typowo nowe bloki pod FSE, takie jak kolekcje produktów, filtry, galeria, dodanie do mini koszyka, czy też właśnie dodanie wariantów do koszyka. Wcześniej tego nie było, teraz już to możemy dodawać bezpośrednio, wybierając atrybuty jakby produktów tych wariantów. No i sam mini koszyk. Mini koszyk tak naprawdę jeszcze niedawno, myślę, że nie chcę teraz strzelać, ale z półtorej miesiąca temu, może dwa, totalnie nie działał na Interactivity i były z nim duże problemy właśnie z dorzucaniem czegoś do mini koszyka, z odświeżaniem tych danych. No ja sam miałem taki prosty scope, w którym miałem prosty bloczek, który pokazywał, ile brakuje do darmowej wysyłki i zależało mi na tym, żeby w momencie, kiedy koszyk jest odświeżany, coś do tego koszyka jest dodawane, to żeby tak naprawdę ten slider sam sobie jeździł lewo, prawo, zmieniała się cena. No i tak naprawdę nie dało się tego zrobić, bo ten koszyk akurat bazował na takich trochę innych jakby metodach, czy nawet jak tam jakimiś selektorami w JS-ie się łapało, obserwatory, to po prostu nie działało. Interactivity API dało taką możliwość, że po prostu dopisałem sobie tylko, że w momencie, kiedy odświeża się nam jakby ta dana wartość, to ona ma być po prostu jakby pobierana, odświeżam wtedy sobie jakby mój blok i problemu nie ma. Gdzie tak naprawdę wtedy zajmowało mi to dosłownie no parę godzin i finalnie się poddałem i poczekałem po prostu na aktualizację. No i wszystkie te bloki, które są w WooCommerce, są już napisane bezpośrednio na Interactivity i dużo kolejnych bloków będzie dalej przypisywanych na te Interactivity, więc no raczej jest to kierunek, w którym tak naprawdę warto iść, bo w znacznej mierze upraszcza to pracę, ułatwia i bardzo mocno tą pracę standaryzuje. No ale właśnie, już tak kończąc tą prezentację, prelekcję, Czy są jakieś wady tego Interactivity? No na pewno największą wadą jest to, że jest to dalej gdzieś tam trochę eksperymentalne rozwiązanie. Nie ma ultra super dokładnych dokumentacji, są one bardzo ogólnikowe. Nie ma ogólnie przyjętego standardu, nad czym trochę tak naprawdę ja najbardziej ubolewam, bo i WooCommerce, czy na przykład Elasticsearch, czy inne wtyczki piszą trochę to po swojemu, więc no jednak to jest gdzieś taka trochę wada, no i co najgorsze, no to AI tutaj nie pomaga za dużo, ponieważ jak chcemy o coś poprosić, nawet najprostszą rzecz, to dosłownie pisze rzeczy, które nie istnieją i one po prostu nie działają, bo no nie ma tego, więc no niestety trzeba trochę rozgrzebać już istniejące rozwiązania, żeby móc gdzieś tam proponować swoje, więc bardzo wam dziękuję za uwagę. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to zapraszam. Mój LinkedIn, więc dziękuję.